Cześć, powracam. I teraz jeszcze trochę bardziej podszkoliłam i pokażę Wam moje arcydzieło. Yy, dobrze, to może najpierw weźcie... Och, postawiony telefon. Najpierw zamoczcie pędzel. No potrzebny Wam ogólnie będzie pędzel, nożyczki, taśma i woda w kubku. Weźcie czerwoną farbę i zróbcie taką okreskę. Wprawcie ją kilka razy. Dobrze. Teraz weźcie linijkę i czarną farbę. Weźcie oczywiście inny pędzel. Zamoczcie go w wodzie. Kręćcie czarną farbę. Umoczcie w niej pędzelek. Przyłóżcie do linijki. I teraz przyłóżcie linijkę w ten sposób. O, nie widać chyba. Tak. I przejedźcie po nią pędzlem, żeby utworzyć czarne kropki na naszej czerwonej kresce. Postarajcie się, żeby kropki były takie trochę rozmazane. No, czyli wyszło nam w sumie takie coś. To dobrze, jedziemy dalej. Zróbcie jeszcze trochę kropek. Dobrze. Teraz możemy zabierać się dalej do działania. Linijkę odłóżcie gdzieś dalej, żeby nam nie przeszkadzała w pracy. Teraz weźcie niebieską farbę. Tak samo zawsze zamaczajcie pędzelek w wodzie. Zanurzcie pędzel w niebieskiej farbie i zróbcie obok niebieską falę. Podpowiadam, że to chyba nie będzie może. O nie, mój pędzel gubi włosy. No dobrze. Odłóżcie pędzel i tubkę z farbą na bok. Możemy zaczynać dalej. Coś, coś, stworzymy jakieś inne arcydzieło. Teraz weźcie tą samą linijkę i weźcie pędzel. Zamoczcie go we fioletowej farbie.